Dzień dobry, grupa dziewcząt. Zimno jeszcze tutaj parę widać. Przygotowują się do wyjazdu w góry. To jest grupa jeżdżąca osobno, dziewczynki we trzy. Stoją koło wjazdu na kolejkę gondolową do góry. Może kto pierwszy odważny?
Ja!
Natalka, słuchamy, co byś chciał powiedzieć?
Nie wiem.
Dwa zdania. No, tak, prosimy.
Wczoraj się uczyłam jeździć na nartach, ale wcześniej jeździłam pługiem, a wczoraj już nie jeździłam.
Tak. Takie duże. Dobrze, prosimy dalej. Tak, słuchamy. Mało.
Cieszę się, że jeżdżę na nartach i mam nadzieję, że będzie do końca tygodnia ładna pogoda, że będę mogła jeszcze się czegoś nauczyć.
Dobrze, jeszcze prosimy tutaj Zosię. Tak? Dwa, trzy zdania.
Wszystkie mieszkańcy
Jeszcze raz, bo nie słychać.
Według mnie jest bardzo fajnie i bardzo fajne trasy, a ja bardzo polecam to miejsce.
Tak. No. Tak. Co robisz bardzo?
Bardzo polecam to miejsce.
A to miejsce polecasz bardzo.
Tak.
Z tyłu widać wagoniki, Krynicy Górskiej, dziewczynki. Bierzemy narty, bo już się zaraz zbieramy. Zapraszam.
Jej!
Dziękuję.